Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażę dzisiaj łopatkę dużą firmy Brabantia. Jest to coś takiego. Rączka jest wykonana, oczywiście całość wykonana ze stali nierdzewnej, rączka jest wykonana ze stali matowej, spód ze stali chromowanej. Tutaj mamy oczywiście logo firmy Brabantia, dodatkowo jest rączka. Kod tego produktu, żeby Państwo mogli znaleźć go u nas na stronie, to 210181. Wpisując ten symbol bezpośrednio znajdą Państwo ten oto produkt. Generalnie w ofercie Brabantii jest też mała trzepaczka, nie trzepaczka, tylko łopatka. Niestety chwilowo jej nie mamy w sklepie, jak tylko się pokaże, oczywiście też będzie wideo pokaz, porównamy wtedy te dwie obie, więc zapraszam serdecznie, jeżeli chcą Państwo zobaczyć, jak ta trzepaczka ma się w porównaniu do tej, nie trzepaczka, tylko łopatka ma się w porównaniu do tej małej. Serdecznie zapraszam za jakiś czas do oglądania naszych innych wideopokazów. Tam na pewno będzie ta mała i wtedy pokażemy, porównamy z tą dużą. Dziękuję za uwagę, serdecznie zapraszam do zakupów i oczywiście oglądania naszych innych wideopokazów. Pozdrawiam.